Cześć, witam Was serdecznie w ten piękny i mroźny poniedziałkowy poranek. Dzisiaj mamy troszkę roboty, między innymi tą gromadkę przerzucimy sobie do większej klatki, także zapraszam do oglądania. No i z racji tego, że znajduje się tutaj dziewięć króliczków, klatka nie jest za duża. Przerzucimy sobie je dzisiaj do tej klatki, gdzie znajdowały się w jednie. Tamta klatka jest dużo większa, także na pewno komfort się poprawi. Także zabieramy się do roboty. No i proszę bardzo, klatka po ostatnim razie zdezynfekowana. Wrzucamy słomę. Klatka dużo większa, także tak jak mówię, na pewno poprawimy im nieco komfortu. Okej, sianko już również wrzucone. No i co, zostało nam teraz iść po maluchy i samiczkę. Maluchy schwytane. Transportujemy już je do mamy, która już jest w klatce. O proszę. I wyskakiwać. No i proszę. Trzy minuty roboty i kurde. Bardzo fajnie. Jakie plany na te maluchy? Na pewno, jeśli będzie jakaś samiczka, a nawet dwie sobie zostawię. Również myślę, że jeden samczyk gdzieś też tutaj zostanie. Także zobaczymy. Jest ich osiem. Trzy zostawię, pozostała piątka pójdzie do sprzedania i te króliki już najprawdopodobniej będą z rodowodem. Zaraz sobie im dosypiemy jedzonka i u nich to będzie wszystko. Kolejna rzecz, która dzisiaj do zrobienia, to porządek tej samicy, ponieważ najprawdopodobniej za troszkę ponad tydzień będziemy się spodziewali wykotu. I jeszcze jedną rzecz, jaką tutaj zrobię, będę to robił pierwszy raz i stosował pierwszy raz, to będzie wykotnik dla tej samiczki. Także najpierw robimy porządek, sprzątamy i bierzemy się za budowę wykotnika.
No i dobra, słuchajcie, mamy to. Tutaj również już jest porządek w klatce zrobiony. Masz czyściutko teraz, koleżanko. Tak. No i słuchajcie, przed zakoceniem samiczka ważyłem i miała cztery kilogramy chyba siedemset czy siedemset pięćdziesiąt, coś takiego. A ważyłem ją chyba przedwczoraj i miała pięć kilo pięćdziesiąt, więc nie wiem. Jest szansa, że coś tu się w tym brzuszku kryje, no. Zobaczymy. Tak jak mówię, teraz przejdziemy sobie do budowy wykotnika i zobaczymy, jak to się sprawdzi i czy w ogóle się sprawdzi. No, domek zrobimy dla maluszków, no. Ty to jesteś taki pieszczok fajny, no. Tak, fajna. Fajna samiczka z ciebie jest, no. Dobrze. Okej, dobra. Bierzemy się za robotę. No i słuchajcie, nie wiem za bardzo jakich wymiarów się trzymać. Tak jak mówię, pierwszy raz takie coś robię. Ale myślę, że czterdzieści pięć na trzydzieści pięć powinien wystarczyć. Myślę, że nie będzie za mały. Wysokość myślę na trzydzieści. I nie wiem, no sam, sam zobaczę, jak to będzie wyglądało w praktyce. Także ja zabieram się za przycinanie. No i potem zrobię szybkie cięcie i zobaczymy, co nam z tego wyszło. No i proszę, mój wykotnik jest już gotowy. Myślę, że wyszedł całkiem nieźle. O, tak wygląda. Jego wysokość to około dwudziestu centymetrów. Samiczka sobie tutaj bez problemu wskoczy. A maluchy zaś nie dają rady z niego wyjść w swoich oczywiście pierwszych tygodniach życia. Także zobaczymy, jak to się w ogóle przyjmie. Ja jeszcze dzisiaj go nie będę samiczce wsadzał. Myślę, że zrobię to koło środy, czwartku, coś, coś takiego. Dobra, bierzemy się za dalszą robotę, bo jest jeszcze tego dosyć sporo. No i tak, króliczki jedne mają czysto, większą klatkę, samiczka również wysprzątane, wykotnik dzisiaj również zrobiony. Także teraz bierzemy się za wieszanie poideł, które wczoraj wieczorem ściągłem, ponieważ dzisiaj było minus dwanaście stopni w nocy i mogłoby tu dojść do jakiegoś uszkodzenia poideł, jakby to zamarzło. Także wieszamy poidła, bo na pewno króliczkom chce się pić. Potem jeszcze szybki przegląd każdej sztuki i kończymy. No i poidła wróciły na swoje miejsce, jak widać króliczki Były spragnione. Piją. Tutaj tą klatkę będę musiał wysprzątać, ale dzisiaj niestety tego nie zrobię, ponieważ nie mam na to czasu. Tak. Teraz przejdziemy sobie jeszcze do drugiej klatki. Tutaj również widać i słychać koncert poideł. Tutaj te koleżki jadą również. No i na pewno w tym tygodniu będę chciał te dwa samczyki rozdzielić, ponieważ będą już miały trzy miesiące i pójdą one do tamtej klatki. Ta samiczka z dołu pójdzie do góry, a te dwa samce na dół. Także na dzisiaj to wszystko. Rzucimy sobie okiem jeszcze na tą panią, dla której robiliśmy wykotnik, którego niebawem tam umie- umieścimy. Dobra, trzymajcie się ciepło, na razie. Cześć.